Cześć, dzisiaj zagrałem sobie w SCP rbreach w Roblox. To jest praktycznie to samo co w Garry's Modzie. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba było w Garry's Modzie. Zapraszam też na mojego Discorda, jeżeli będzie dużo osób, to może nawet i kupię prywatny serwer specjalnie na właśnie nagrywki, gdzie będzie na pewno mniej osób niż na takim zwykłym serwerze. I specjalnie stworzę na moim Discordzie specjalne czaty głosowe. Ogólne, gdzie będą umarli na przykład i na początku i podział na przykład. I podział na przykład na SCP, klasa D, medycy, naukowcy, medycy naukowca. Czyli ciekawie. Jesteśmy na start SCP-ki, więc super. Oczywiście tutaj macie controls, więc wszystko jest dobrze zrobione. Jeżeli będziecie mieli problemy, bo tego nie będzie, no to wciskacie B. Widzicie, controlsy. No, tak poza tym. W tym momencie mamy 13 minut, tam 30 sekund. Ogólnie trwa rozgrywka. 30 sekund mają wszyscy na rozpoczęcie gry. MTF mogą od razu pójść do medyków. No i ten naprawdę medycy klasa D teraz chodzi. A my się respimy, nie wiem gdzie. No już wiem. Jest, jak ja pamiętam, że to... Ojej, aż nie z tym. Z MTF-em się mogę pobawić. Zone? MTF-ów, no MTF-ów. To jest przejście, o które mało osób wie. Znaczy mało osób wie. Rzadko to tędy chodzi. O, są zbrojowni jeszcze. Pewnie oni tam mają już strzelaninę ze SCP-kami. Co, ja będę gorszy? Przyłączę się do nich. Oj tak, będę na pleckach.
Coś tak sądzę. Nie, tutaj, tędy. Nie tędy poszli chyba. Albo to ten maska w sumie, bo przecież tam jest. O, akurat karabin jest super. Naprawdę całą rundę to się kręcę w jednym miejscu. O, właśnie, MTF się tutaj biło. Tylko ciekawe z kim, pewnie z maską, bo ona się tutaj mniej więcej respi. Ogólnie ja zapomniałem, jakie są MT. A, jest palący się, właśnie to jest. I tam. Ajdź. Niepotrzebnie wcześniej użyłem tej umiejętności shifta. Czy go poszedł serio tym przejściem? Tak. O, zabito inżyniera. Dobra, teraz pytanie. Co robimy? Jest nie pokazane co ile mam, więc nie wiem, chyba tam co 10-15 sekund mam to. Jesteśmy duchem takim. Tak naprawdę powinienem od razu to powiedzieć, kim jesteśmy. Dobra, idźmy sobie, bo chyba do nas już nie przyjdzie. O, a tutaj się zabił. Że co, słucham? <laughs> O Jezu. To przynajmniej zaczki, SCP-ki, no maska i tam. W sumie i tak ja nienawidzę tego SCP-ka. Jest fajny, ale czasami jak grałem sam, to ja specjalnie wchodziłem w test, ale teraz przypadkiem wszedłem, żeby nie było. O i tak muszę ich uratować. <laughs> Piękne. A i tutaj obok B, o tu, widzicie Aliens, czyli klasa D. Na czerwono to są klasy, które musimy zabić. A zielone to z którymi współpracujemy. Współpraca jest ze Serpent Handem, czyli no ja. Tutaj jest klasa napisana. I SCP, no to SCP-kiem byłem, ale... O Jezu. Dobra, o, lag oczywiście, bo mnóstwo osób się narespiło. O. Plus 100 do IQ. Ale niestety jestem też Serpent Handem, a nie lubię. Zapity chłop. Ale.
Nie wiem, pogubili się. A, zapomniałem zmienić, przepraszam. Jakoś tak powinienem grać, nie? Przepraszam za moje nieprzygotowanie się do filmu. No ale zapomniałem dosłownie o tym, że muszę sobie pozmieniać rzeczy przed nagrywką. Tu.
Personnel report. 2. Class D personnel.
Dobra, nie wiem.
Security guards. 2. SCPs.
Ale no rzeź tu się. To się nazywa rzeź, nie?
Serpent's Hand.
Nie wiem, pójdę po apteczkę, jeżeli cię... Wow, jaka gamingowa myszka. A, apteczek nie ma. Wszystkie zabrali, come on. Szkoda, że nie masz takiego czegoś zrobić, że... O kurde. O, się przestraszyłem. Co ja sam sobie poradzę, ale się przestraszyłem go. Wracając, że na przykład kartą pokazujesz, kim jesteś, a nie że od razu pokazane. Na przykład drop quest lub po prostu można zdjąć ten hops, dobra. Że po prostu zbroję można zdjąć na przykład i że możesz, nie wiem, oszukać kogoś, że na przykład pokażesz mu, że jesteś Mobile Task Force bez zbroi tego serpenta, nie? I że możecie go w taki błąd wmieszać, nie? A jeżeli chodzi już o tego Discorda, o który mówiłem na początku, z tymi nie serwerami, tylko czatami głosowymi, to po prostu miałem taki pomysł, żeby były na przykład, o, a? Nie ogarniam. A, to się go, czekaj. Że będzie na przykład klasa D. Dobra, zabity chłop, który chciał uciec. O, wezmę sobie apteczkę. A nie, nie wezmę. Kto to tam był?
We're detonating the Alpha warheads in T-minus 90 seconds.
All personnel are advised to board the nearest helicopter or enter the
Nie wiem do końca, kto to zrobił, czy to my, czy to... Ale chyba maska to zrobiła, mi się wydaje. Pójdę tam, bo za 30 sekund ma być rzeź. <laughs> No i na przykład będzie klasa D i osoby, które są w klasie D, wchodzą na ten kanał i po prostu ze sobą gadają, nie? Będą MTF-y. MTF-y to wejdą na ten kanał. A umarli wejdą na główny kanał, który tam sobie zrobię, nie? I każdy dostaje na przykład klasę, nie wiem, klasę do nagrywek i na przykład SCP rbreach, że ta osoba brała w tym momencie udział, nie? Ja po prostu tak będzie wszystko wyglądało, nie? Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to niech wchodzi. No. No to chyba serpenty się zrespiły. A nie, dobra. Ja w serpenta zacząłem walić. O, no. O, klasa D. Nikt nie uciekł. Staff. Ściszę grę, bo strasznie głośno jest. Staff, czyli ci. Naukowcy, tak, medycy, nie wiem. Staff. To, no jakoś tak. O. No. O Jezu, ile serpentów było. O. Intermisja. O. Stop spectating. Tutaj macie pokazaną całą mapę, czyli D. Czekajcie, jak to wygląda. A tu jest tutaj nie jest wszystko pokazane, bo tu się wychodzi, biegnie. Tutaj. Później się schodzi w dół. Wtedy tutaj się idzie. Jest jak to mapa wygląda. I tu jest ulepszarka. Tu jest winda na samej górze. Czekaj, zagłosuję na Containment Breach, żeby nie było. To jest winda gdzieś, bo to jest ulepszarka, no tu winda. Tu jest też winda. Tutaj jest SCP okulary. Czy okulary? No to jest taki jakiś tam SCP, nie? No SCP. Containment Breach będzie. Entrance zone, no to wiadomo. Tu się respią, zasuwają, nie?
Ta mapa jest tak mniej pokazana. No i tutaj jeszcze, o, Security Guard, dobra. Czyli zawsze się bierze apteczkę i się sępi koks broń. SG jest słabe, Oscar jest OP. Dobra, mamy spoko bardzo broń. I już zasuwamy. Mamy trzeci poziom guarda, niestety. Warto mieć czwórkę, nie? Jak jesteś dowódcą czy kimś innym. Nie wiem, czy w sumie otworzę... Nie no, otworzę bramę, jeśli chodzi o przejściówkę, ale nie otworzę dla naukowca na przykład. Ja nie jestem na przykład hamem i nie zamykam drzwi, bo no tylko to pogarsza, nie? Bo wtedy nasze wojska, jeżeli mogę tak to nazwać oczywiście, mają dłuższą drogę. Dobra, tutaj trzeba już uważać. O Jezu, już SCP ich zabija, no GG. GG, tyle mogę powiedzieć. No ja wiedziałem, że to będzie seko lepszy granat. Ja lubię smoka, to też coś zadam. Fajnie, fajnie się bawię. Rzucę smoka już lepiej. Teraz ja lepiej to, żebym się wycofał, nie? Bo ja nie wiem, czy oni tam żyją jeszcze. Dostałem za 6% zdrowia. Najlepiej to, żebym chyba się wrócił, nie? No chyba, że tutaj na odległość bym zaczął strzelać. O, ktoś tam jest? Dostrzela się. Bo oni się w tamtej strefie light tłuką? Nie mam pojęcia w sumie. Maska akurat spotkaliśmy, niestety. Gorzej jak mi wejdzie na plecy, bo może. Ale raczej usłyszę gate'a, no. W sumie jak ściszałem grę w mikserze głośnik, to tu mogę podgłosić. A. Ja słyszę, jaka jest efekt ten czerwony, który tam się pojawił w jednym momencie. Tam po prostu uderza. Mam zamiar tutaj pozamykać drzwi dla tych SCP-ków. No sobie pójść drugim gate'em, nie? Znaczy gate'em, no przejściem, tak? Bo tutaj czasami jest... O. No nie wróży to nic. To nic dobrego nie wróży.
Jeszcze się napisałem. Czy jest SCP-035, czyli ta maska, która mnie zaatakowała? Ona ma trochę HP, więc no, nie wiem. Teraz ze sobą co mam zrobić, bo... Może no debilu. Nie, no ja teraz to muszę kompletnie uciekać. Bo on, jak uderzy, to on zamienia później w takiego samego zombiaka, tak jakby jak on jest, nie? Nie? Kurde, mi zaczyna brakać ammo. No raz, raz jednostki wejdą. Ja liczę na to, że to nie będzie ani Sea, ani Serpent, bo jeżeli to będzie to lub to, to... Jezu, prawie zabiłem się znowu. Nie jestem przyzwyczajony do tak szybkiej i tak długotrwałej. O, dobra. Powiem też, dobra. See no evil, dobra. Czyli jest niewidzialny. Dobra, zabity. 610 to była. Jezu, nie, tam słyszę jeszcze SCP. O Boże! To jest SCP. Już. Ja tego nie mogę nazwać człowiekiem, on już jest cały prawie zero. Ej, co jest? Kto to wezwał? Ja nie klikałem dosłownie. Ktoś tutaj strzela. Dobra, błagam. Czy to był MTF? Dobra, MTF. Nie! Nie! Napiszę Danger. Ja nie, no. Bo już tak fajnie, ale ja jako guard się zrespiłem, miałem czwórki. Ja walę, już słyszę tego SCP-go. Po co? Raz zabity jeden. O, to jest drugi.
Drugi też zabity, dobra. Ale ładnie mi to wyszło. Kolejny. Ale tam z tyłu w ogóle jaki fail. Ważne jest to. Zabiłem go! <laughs> Ale piękne. Jeden pocisk wskaże, już zero. Ale ładnie tutaj porobiłem. Czterech jest. Ja ale kolejne. Znaczy, nie wiem, bo nie było słychać tych ich dźwięków. Stałem tak na odległość z pistoletem. Dobrze, że nie wybieram innego. Fajny jest Deagle na przykład, albo Micro Uzi. Ale no... Ja walę, kolejny. Jest tutaj. Nie mam, no. GG, come on. No i jako serpent się zrespił. Ja nie mam, może... No wala. Nie, chcę przeżyć. Muszę użyć apteczki, żeby się wyleczyć od tego zombiaka. O kurde! Nie, nie, nie mam, nie mam, nie mam nic, nie mam nic. <laughs> Nie, nie, nie mam już nic. Jakie zło, dobra, jestem jeszcze SCP-kiem. A jeszcze tutaj był nieśmiałek. Nie, a nie, ty niewidzialny, dobra, nieważne. Po prostu biały też jest nieśmiałek. A czyli nie, jeszcze mnie one biły. Jezu, jaką w ogóle oni plagę tego zrobili. Pewnie większość D zniszczyli MTF-ów. No ale no walczyłem do ostatniej kropli krwi. A, to jest nasze już. USK plus 5 punktów. I ta legendarna muzyczka. A, serpent. Bo nie, to jaje! <laughs> Zabiłem. Dobra, Chaos Insurgent.
No błagam, zostawcie mnie, ja nie mam HP. Ja jestem tu sam. Ja nic nie mogę zrobić. I nagle wszyscy się tu zrespili. No come on, no. Ale tam wytłukłem sporą ilość. Znaczy sporą ilość, to nie wiem, czy to tak sporo było, nie? Ale sporo to ich wybito. <laughs> Flash. <laughs> Chłop się nagle obudził ze snu, kurde. Zobaczcie w ogóle, jaką oni mają plagę. O, nie gadaj, chłopy jeszcze. A, oni się teamują. A to sobie można ich zreportować. Jezu, tłumacz, kurde. <laughs> To dziwne, że D ostatni przeżył. Wchodzimy do tłumacza. Na tłumacza. Czyli dating. O Jezu. Jest miliard powiadomień. Dating. O kamanie w końcu.
Personnel
Jest z 18 kurde tych.
Class D personnel.
Randki, nie?
8 SCPs. 6 Serpent's Hand.
Off, off, site. Links. A, to jest jako przysięga. Ale czy przysięgę można nazwać? Nie. <coughs> Czy przysięgę można nazwać jako teamowaniem, że oni sobie zaprzysięgli, że będą razem grać? No uznajmy, że tak. Ale w ogóle tylko on został. Ja w ogóle tak między Bogiem a prawdą to czego oni szukają? Co oni robią? Ja nic nie zrozumiem, co oni tu robią, szczerze. Zrobili to na very fine. No, na very fine, a wtedy jakby tam wrzucili coś, to by się im rzeczy zniszczyły i by się zabili jeszcze. No.
Czy oni wiedzą w ogóle, jak się ulepsza? To jest moje zasadnicze pytanie. O Boże. O Boże. Dobra, to my tutaj czekamy. Jak ta gra się skończy, to ja po prostu... Po co ja? No... Po prostu się pożegnam. Naprawdę mogę powiedzieć już teraz. O. No dobra. Ja się z wami żegnam. Mi się dobrze nagrywało. Mam nadzieję, że dotrwać do tego momentu. Jeżeli ktoś jest w tym momencie, to ja piszę hashtag skończyłem i dam serduszko. To co, ja się żegnam, pa!